Konnichiwa, witam kolejny raz na kanale i kolejny raz długo obiecywany filmik y, z przedstawieniem Wam kart. Tym razem lecimy dalej, numer dziesięć, jedenaście i dwanaście. Ostatnio był siedem, osiem, dziewięć, czyli U R, O R, A R, a dzisiaj dziesiątka S L R plus i minus, czyli positive i negative, y, jedenaście, czyli S P Special i dwanaście C P, czyli Collector Platinum. I teraz tak, dlaczego jest positive, negative? Pierwszy, na pierwszy rzut idziemy S L R. S L R to są karty, dokładnie te, które mają odzwierciedlenie jasne i ciemne. Czyli jest positive, czyli jasny, i negative, czyli ciemny. I to są dokładnie te same postacie, dokładnie te same karty, dokładnie te same grafiki, tylko karta jest wykonana w takim jasnym odcieniu, oczywiście pięknie, piękne holo, pięknie się tam mieni, i w odcieniu ciemnym. I jasnych jest, z tego co pamiętam, sześćdziesiąt sześć i ciemnych też jest sześćdziesiąt sześć, tak? Czyli razem jest, y, ponad, ponad sto trzydzieści kart do zebrania. Tak wyglądają S L R i to jest, y, numer dziesięć. Przypominam, że idziemy od numeru jeden w górę i numer jeden jest najmniej prestiżowy. Y, następny, następny rodzaj kart to jest S P, czyli Special, i to jest, to jest, y, nie wiem dlaczego ten, mm, ten rodzaj kart jest tak nisko na liście, bo to jest, y, numer jedenaście, a razem jest, y, do, do osiemnastki, dlatego że one naprawdę osiągają wysokie ceny. Widziałem karty, które, y, kosztowały po pięćdziesiąt funtów, także to jest bardzo dużo. Są piękne oczywiście, są mega jakieś holograficzne, trzy D, nie wiadomo co tutaj się dzieje na tych kartach. Są piękne, te takie S P-ki, ale, y, mają tylko, prestiż ich jest tylko na poziomie jedenastym. Są przed kartami C P, czyli tymi kolejnymi, które są już na, na, na miejscu dwunastym, Collector Platinum, które moim zdaniem są ładne, ale już nie są tak ładne jak S P. Nie wiem dlaczego tak jest, w każdym razie tak jest. To są karty C P. Karty C P z tyłu wyglądają w ten sposób. Mają, e, jakieś tam statystyki, też będę omawiał je w kolejnym filmiku. Tu mam jeszcze jedną kartę, żeby Wam pokazać mniej więcej C P jak wygląda. To jest akurat, e, Kakashi Sensei, to jest Jiraiya Sama. Są ładne, trzeba przyznać, ale moim zdaniem nie są aż tak ładne jak na przykład S P-ki. Tak, to są karty, to są karty C P. Sobie zostawimy Jiraiya. Karty S P z tyłu też mają statystyki. Tak, wszystkie różne siły.
No ale zobaczcie, one są naprawdę piękne. Ja wyciągnąłem z folii, żeby wam pokazać, bo bez folii moim zdaniem dużo lepiej się prezentuje. Zobaczcie, naprawdę ta karta jest przepiękna. Możliwe, że dlatego osiągają takie, takie ceny na tych portalach aukcyjnych czy prywatnych, bo po prostu świecą się wow. Wszystkie te karty S P wyglądają mniej więcej tak samo, tylko zmienia się postać. Więc no, są po prostu ładne. Ja oczywiście jak już nagram wszystkie filmiki z tymi kartami, z rodzajami kart, to pokażę Wam swoją kolekcję, żebyście zobaczyli, ile tego mam i jak one mniej więcej wyglądają. Te karty też oczywiście mają z tyłu statystyki. Orochimaru. I też może wyciągnę z folii, żebyście zobaczyli, jak ona wygląda naprawdę, bo bez folii prezentuje się dużo lepiej. Zobaczcie, widzicie? Jest taka shining. Troszkę taka trójwymiarowa. Na pewno holo. O. Naprawdę, są to piękne karty. Graficznie moim zdaniem nie są tak piękne jak U R czy O R, czy nawet A R, ale ogólnie są ładne. To jest ta czarna, ciemna, negatyw. Też ładnie wykonana, troszeczkę inaczej niż ta, niż ta jasna, więc y, moim zdaniem warto zbierać i pozytyw, i negatyw. Chociaż jest ich dużo, ale, ale warto. Tu Wam jeszcze pokażę jedną kartę. Iruka Sensei, też S L R. Akurat gdzieś pod ręką miałem. Zobaczcie. Ten background troszkę się różni. Ten tył poza, za postacią, ale zobaczcie, jest, jest równie piękny. Ok, czyli jeszcze raz przypomnę. Numerki S L R, czyli numer dziesięć, Super Legend Rare, S P, czyli Special, C P, Collector Platinum, dziesięć, jedenaście, dwanaście. E, przypominam, że już omówiliśmy R, S R, S S R, T R, H R, T G R, Z R, U R, O R, A R, a teraz jest S L R, S P i C P. Zostało nam jeszcze do omówienia G P, M R, C R i N R, B P, S E. Na pewno będzie z tego filmik już niedługo, także y, dzięki, że jesteście, arigato gozaimasu, że oglądacie. Do zobaczenia, cześć.